Patrz!
Na zimę nie.
Śnieg spadł, Grzegorz.
Tak?
No oczywiście my trenujemy.
Ty i Serhii, widzę, coś pod okiem się stało.
Tak, tak, tak. No, no nie wiem, właśnie na drugi dzień po meczu się obudziłem.
Tak, będziemy y, robić zbiórkę na chorego chłopca i pierwsi kibice, którzy wrzucą do puszki, będą mogli otrzymać czapkę Mikołaja.
Mhm. Widzę, że już jest git. Jak nowy jesteś.
O, piękniejszy. Praca, wracam powoli już. Więc z górki.
No. Stan naszej kadry młodej. Jak tam na razie? Trenujecie jeszcze w tą zimę, czy już się skończyło?
No oczywiście my trenujemy do zakończenia roku szkolnego przed Wigilią, więc my cały czas jesteśmy w treningu.
Jak długo?
Jesteśmy obecnie prawie wszyscy na sikorniku w szkole i cały czas pracujemy mocno.
Na sztucznym też? Na, na zewnątrz, tak?
No niestety mamy trochę problemy, bo w końcu jest wymieniana nawierzchnia na sikorniku, nowa będzie yy, nawierzchnia, nowa sztuczna trawa.
Okej.
Zastępczo większość treningów mamy w Knurowie i na siłowni.
Ostatnio dwóch właśnie posiniaczonych mocno zawodników. Ty i Serhii, widzę, coś pod okiem się stało.
Tak, tak, tak. No, no nie wiem, właśnie na drugi dzień po meczu się obudziłem. Mm, a miałem śliniaka, także <laughs> nie wiem, nie pamiętam taką sytuację, ale jest dużo takich sytuacji, szczególnie jak w końcu broniliśmy się, że zdarzy się coś takiego. Także no się zagoi, a za chwilę to będzie.
Po tej ostatniej kontuzji to i tak nic się tak łatwo nie, nie załamie, tak?
Nie, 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 to jest, to jest prawie nic. Jakby.
Powiedz mi, jak się teraz bardzo od, odczuwalnie spadła temperatura, właściwie zima przyszła bardzo szybko. Jak to wpłynęło na, na waszą pracę?
No, trzeba się lepiej rozgrzewać, <laughs> trochę przygotować do treningu, ale po prostu po kilka minutach rozgrzewki już jest to prawie to samo jak kiedy inna temperatura. Może na pewno przyda się jak jest słońce, jak dzisiaj, ale jak nie ma, to robimy swoje.
Twarda murawa nie przeszkadza?
Nie, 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 nie aż tak mocno twarda, a jak jest trochę śniegu, to sme trochę i na sztucznej, także no myślę, że damy rady.
A pod tym balonem jak się trenowało?
Dobrze, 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 że tam trenuję. Myślę, że nie ma tam wiatru, także super. Myślę, że dobrze, fajne warunki.
Co powiesz kibicom, żeby mimo złej temperatury, no i oczekiwania na to zwycięstwo przyszli w sobotę na mecz?
No chciałem ich zaprosić, a mam nadzieję, że dobrą grą i, i teraz e, tych bramek będę więcej, a że ich trochę zagrzejemy.
Koszuleczki. Dla kogo te koszuleczki, Maro? Dla Paulinki? Jak konferencja poszła?
Jutro jest.
Aha.
Rzeczy.
Widziałem jakieś czapki mikołajowe.
Tak, ponieważ będziemy, tak, będziemy e, robić zbiórkę na chorego chłopca i pierwsi kibice, którzy wrzucą do puszki, będą mogli otrzymać czapkę Mikołaja.
Zdradzisz? Mhm. Dowolną kwotę?
Tak.
Wrzucisz?
Oczywiście.
Dobrze, a ty? Przygotowana?
Jak zawsze.
Stęskniona chyba za Okrzei, bo nie graliśmy tutaj meczu oficjalnego, takiego ligowego.
Stęskniona, ale codziennie już prawie tu jestem, więc pielęgnuję to.
Codziennie? Co dzisiaj do pracy masz?
<laughs>
Co masz do roboty?
Już wracam.
A co rozwoziłyście?
Rozwoziłyśmy plakaty. Plakaty.
I voucherki.
Dokładnie.
Dostarczyłeś czapki?
Świętego Mikołaja?
Tak, no właśnie, widzę, jakieś czapki będą teraz w tym meczu rozdawane. Wiesz coś o tym, Maro?
Wiesz co, no, moja postura trochę przypomina Mikołaja, także...
Proszę cię, zaniosłeś nam podpisy dla Paulinki z Koszulki. I to będzie do jakiegoś konkursu?
No to już dział mam, wie co ma z tym zrobić.
Widzę, że już jest git. Jak nowy jesteś.
O, piękniejszy.
Co się tam wydarzyło? Co pamiętasz? Pamiętasz coś z tego starcia?
Mały, mały wypadek. No, no dostałem. Obudzi... No jak, troszeczkę też w sumie traciłem świadomość później.
Tak?
No na sekundę później wstawałem, później szpital, troszeczkę taki gorszy moment, ale teraz już praca, wracam powoli już. Więc z górki.
No, nie ma co w tym grzebać, ale to był taki jeden z poważniejszych. Pierwszy raz taką sytuację miałeś, czy...
No w ogóle jak się, jak uderzył mnie w głowę, to ja nie spodziewałem się, że mi połamał, tak? Tylko, no w ogóle nie, nie czuć było, że to boli, tylko bardziej, że...
Okej.
Że dostałem mocną głową i czy oko, czy oko całe, a później się okazało, że, że trochę mnie połamał.
Mhm. I co? To się zrasta jak długo?
Ja już jestem zarośnięty.
Tak? Aha, czy...
<laughs> Nie, no mam tu, tu, tu kawałek blachy, tu kawałek blachy, więc no mam w dwóch miejscach.
Serio? Ale będziesz musiał...
Ale już, już na większe obroty wchodzę, już trenuję, można powiedzieć od, od półtora tak mocniej ten, więc teraz czekam, kiedy już mnie wpuszczą na boisko.
Będziesz musiał w masce grać?
Tak, tak, tak.
Okej, a tą...
Zorro, Zorro. <laughs>
A tą blachę wyciągną, czy nie?
No, niby mówią, że później można wyciągnąć, ale na razie na pewno nie.
Dobra, no to wyglądasz super, jeszcze dużo zdrowia.
Dzięki, dzięki.
Gotowy na zimę?
Na zimę nie.
Patrz! Śnieg spadł, Grzegorz.
Tak? A nie wiedziałem.
No.
Co ty mówisz? W klubie byłem trzy dni.
Ale, ale dla ciebie, takiego pracującego w środku pola zawodnika, chyba fajne warunki do ślizgów, do walki.
Że śnieg jest?
Tak.
Nie, nie.
Wolisz...
Techniczną grę, ładne murawy, trybuny zapełnione, kibice śpiewają, wygrywamy, cieszymy się.
Okej, no. Chciałbym, żeby tak było właśnie w sobotę. A...
No, musimy się przełamać.
No przecież już się przełamaliście i w Pucharze Polski.
Będzie dobrze, jestem dobrej myśli. Jestem dobrej myśli.
Mamy, mamy pecha, nie?
No ale liga, liga, liga jest ważna. Liga jest ważna.
No ale co? Z...
Trzeba punktować.
Uciekają drużyny.
No jak tak, kolega ci ucieka z drużyny teraz.
No właśnie, bo nie chcę gadać ze sobą, nie?
Nie chce gadać, no nie musi. Grzegorz, to co, widzimy się w sobotę.
Widzimy się wszyscy na stadion. Słuchałeś radia?
I, a co nas co było w radio?
R M F? No właśnie, czy nie słuchałeś?
Nie słuchałem.
Zachęcałem kibiców, żeby, żeby przyszli na stadion i wygramy mecz, nie? Ty tam możesz przekazać kibicom, że wygrywamy w sobotę.
Dobra, to... Grzegorz, zdrówka.
Dzięki, heja.
Trzymaj, ostrożnie tam, bo ślisko.
No dobrze, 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 dobrze.
Powrotnym.
Teraz co, aby było to co więcej, tak do końca. Potem okres przygotowawczy i idziemy dalej.
Super wyglądasz, naprawdę.
No, dobrze wygląda?
Bardzo dobrze, ale to z tą kadrą było fajnie, nie?
Halo, halo, ciao.
Cześć, dzień dobry.
Fajnie, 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 fajny mecz, fajnie zagraliśmy z Anglią, z Włochami trochę, no. To oni byli, muszę powiedzieć, lepsza drużyna, ale z Anglią taki, taki dobry mecz zagraliśmy i na pewno to był taki dobry remis za nas.
Ale fajne było to, że najpierw kadra, a zaraz potem Piast, nie?
No tak, no to no, tak był plan, że tylko aby som bol na tej kadre, trenować z nimi, ale gadałem tam z trenerem, mówił, że dobrze wyglądałem na treningach i mi da nejako, nejaké minuty tam na, na te dwa mecze.
Mhm. Czy zdążyłeś jeszcze przed końcem tej rundy?
Także. Tak.
Co trzeba zrobić, żeby wygrać?
No, trzeba, no, to, to jak <laughs> można i to, ale no, trzeba, trzeba zagrać to jak doteraz e, dobrze w organiza- dobra organizacja, e, dob- dobrze broni, ta, a to, to co nam brakuje, to, to z takich sytuacji strzelić, strzelić bramkę, lebo mamy sytuację, ale to potrzebujemy dać, dać do bramce.
Wpuścić Tichomira. Widzimy się w sobotę.
Widzimy się. Cześć.